Srebro to lepsza inwestycja od złota w 2025 roku i 2026 roku. Prognozy ekspertów sugerują, że jest cały czas niedowartościowane. Srebro liderem inwestycji w metale szlachetne na ten i przyszły rok. Analitycy przewidują dalsze wzrosty mimo 40% zysków w tym roku. Srebro pozostaje jedną z najbardziej obiecujących inwestycji w sektorze metali szlachetnych, mimo imponującego wzrostu o około 40% od początku 2025 roku. Według najnowszych analiz ekspertów rynkowych, kruszec ten nadal oferuje znaczący potencjał wzrostu w perspektywie najbliższych miesięcy. Jak wysoko może wspiąć się wykres srebra? Sprawdzam to w tym artykule. Cena srebra wzrosła o około 40% od początku 2025 roku, osiągając najwyższy poziom od 2011 roku. Wskaźnik złoto-srebro wynosi obecnie ponad 88 do 1, co wskazuje na niedowartościowanie srebra względem złota. Deficyt podażowy srebra utrzymuje się już czwarty rok z rzędu, osiągając 148,9 miliona uncji w 2024 roku. Rosnące zapotrzebowanie przemysłowe na srebro związane z elektromobilnością i sztuczną inteligencją. ETF górnicze związane ze srebrem zyskały ponad 90% w tym roku, znacznie przewyższając sam kruszec. Fundamenty rynkowe wspierają wzrosty ceny srebra. Rynek srebra charakteryzuje się strukturalnym deficytem podażowym, który stanowi główny czynnik wspierający obecną hossę. Deficyt podażowy srebra utrzymuje się już czwarty rok z rzędu w 2024 roku. Strukturalny deficyt rynkowy wyniósł 148,9 miliona uncji, wskazuje Mike Mahari z Money Metals Exchange. Sytuacja jest tym bardziej znacząca, że według danych The Silver Institute czteroletni niedobór na rynku osiągnął łącznie 678 milionów uncji, co odpowiada 10 miesiącom światowej produkcji górniczej z 2024 roku. Główną przyczynę ograniczonej podaży srebra Artur Frenzel identyfikuje w strukturze przemysłu. Deficyt podażowy srebra wynika głównie z faktu, że istnieje tylko około 10 podstawowych producentów srebra, przy czym około 70% produkcji pochodzi głównie z kopalń złota i miedzi. Rosnące zastosowania przemysłowe napędzają popyt. Wzrost ceny srebra wspierany jest przez dynamicznie rosnące zapotrzebowanie przemysłowe. Według World Silver Survey przemysłowe wykorzystanie srebra wzrosło z 512 milionów uncji w 2020 roku do 681 milionów uncji w 2024 roku, wzrost o 33%. Największy przyrost odnotowano w sektorze paneli słonecznych fotowoltaika, gdzie zużycie wzrosło o 139% w analizowanym okresie, osiągając 198 milionów uncji.
Frenzel podkreśla, podczas gdy wzrost paneli słonecznych prawdopodobnie będzie kontynuowany, szczególnie w krajach rozwijających się, zapotrzebowanie na srebro szybko rośnie w elektronice, napędzane rosnącą elektryfikacją we wszystkim, od pojazdów elektrycznych po elektronikę używaną w rozwoju AI. Analiza techniczna wskazuje na niedowartościowanie. Z perspektywy analizy technicznej srebro pozostaje niedowartościowane względem złota. Wskaźnik złoto-srebro, który obecnie wynosi ponad 88 do 1, znacząco odbiega od historycznych średnich. Według Investopedia wskaźnik złoto-srebro wynosił średnio 47 do 1 przez cały XX wiek. W XXI wieku średnia wahała się między 50 do 1 a 70 do 1, zauważa Frenzel. Mahari dodaje, w epoce nowożytnej wskaźnik złoto-srebro wynosił średnio między 40 do 1 a 60 do 1. Gdy wzrasta znacznie powyżej tego poziomu, ma tendencję do szybkiego powrotu do średniej. Jak wysoko wzrośnie kurs srebra? Według mojej ostatniej analizy prognoz ekspertów, cena srebra w długim terminie ma zmierzać w kierunku poziomu $100, pokonując swoje dotychczasowe historyczne maksimum z 1980 roku. Możliwości inwestycyjne w ETF Y i akcje górnicze. Inwestorzy mają do dyspozycji różne instrumenty do ekspozycji na rynek srebra. ETF Y fizyczne, takie jak iShares Silver Trust SLV, Sprott Physical Silver Trust PSLV czy Sprott Silver Miners i Physical Silver ETF SLVR oferują zwroty zbliżone do zachowania ceny samego kruszca, osiągając w tym roku zyski między 41,8% a 43,6%. Znacznie wyższe stopy zwrotu generują ETF Y górnicze skupione na spółkach wydobywczych. Global X Silver Miners ETF, SIU Amplify Junior Silver Miners ETF SILJ oraz iShares MSCI Global Silver and Metals Miners ETF SLVP zyskały w tym roku odpowiednio 92,1%, 90,5% i 102,2%. Czynniki ryzyka i perspektywy czekające na inwestujących w srebro. Pomimo obiecujących fundamentów, inwestowanie w srebro niesie ze sobą znaczne ryzyko. Frenzel ostrzega, inwestowanie w ETF Y srebrne i spółki górnicze może być znacznie bardziej ryzykowne niż inwestowanie w inne branże dostarczające towary i usługi. Dodatkowo, słaby popyt inwestycyjny w USA może stanowić czynnik ograniczający wzrosty. Mahari zauważa, dane Silver Institute pokazują, że słaby popyt na rynku inwestycji w fizyczne srebro jest prawie. Analitycy są zgodni co do tego, że mimo znacznych wzrostów w 2025 roku, srebro nadal oferuje atrakcyjny potencjał inwestycyjny. Kombinacja strukturalnego deficytu podażowego, rosnącego popytu przemysłowego i niedowartościowania względem złota tworzy sprzyjające warunki dla dalszych wzrostów ceny kruszcu w perspektywie 2025 do 2026.